Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was kolejny filmik z serii Osiąganie stanu flow i jak to działa w praktyce. E, oprócz e, teorii oczywiście też przygotowałem dla Was praktykę, czyli trening flow, w którym e, będziecie sobie mogli to wszystko, co dzisiaj Wam powiem, sprawdzić i przetestować sami. E, a chcę Wam dzisiaj powiedzieć o tym, jak działa stan flow pod kątem e, poszczególnych faz, które się na niego składają. I te fazy to jest pierwsza faza, czyli zmaganie, druga faza, czyli odpuszczenie lub też uwolnienie, trzecia faza to jest flow i czwarta faza to jest regeneracja. I żeby stan flow przebiegł w taki płynny sposób, to każda z tych faz ma tutaj bardzo duże znaczenie. I na czym te poszczególne fazy polegają? Pierwsza faza, czyli zmaganie, polega na tym, że gdy wykonujemy jakąś czynność, w której, na której nam zależy, yy, która jest dla nas jakiś, w jakiś sposób istotna i w której chcemy osiągnąć stan flow, to te, przed wykonywaniem tej czynności powinniśmy się zestresować. Powinniśmy mieć jakąś presję, powinniśmy, mm, nasz mózg powinien dostać informację, że będzie zaraz musiał dać z siebie wszystko. I w jaki sposób możemy mózgowi tą informację dostarczyć? Przed workoutem wykonujemy sobie piętnaście albo dwadzieścia takich szybkich oddechów, które sprawiają, że nasz organizm jest pobudzony, że dostaje właśnie taką informację, zaraz będę musiał działać. No i to właśnie o to w tym chodzi, żeby w fazie zmagania organizm dostał taką informację. Bo w pierwszej fazie y, wytwarzają się hormony takie jak adrenalina i kortyzol. I żeby cały cykl przebiegł w taki płynny sposób, niezaburzony, to musimy dostarczyć organizmowi tego kortyzolu i musimy dostarczyć organizmowi tej adrenaliny. Bez tego nie będziemy mieli stanu flow. Na przykład myjąc garnki albo sprzątając pokój, <laughs> raczej żadnej adrenaliny i żadnego stresu nie będzie. I wtedy wykonujemy czynność jak najbardziej yy, jest ok, nie zmęczymy się i wszystko w porządku, ale stanu flow raczej nie osiągniemy. A y, jeśli chcemy, y, chcemy go osiągnąć, to jest istotna ta pierwsza faza. I teraz y, w przypadku na przykład sportowców y, to działa tak, że nie dają, często nie dają z siebie wszystkiego, dlatego że właśnie tej fazy zmagania nie ma. Czyli na przykład jadą na jakiś mecz, który jest o przysłowiową pietruszkę i na tym meczu yy, tak jakby przechodzą obok meczu, yy, nie starają się na, yy, nie dają z siebie wszystkiego, Niekiedy mają takie poczucie, że właśnie, że, że słabo wystąpiłem, że czegoś brakowało. No i często właśnie jest to z tym związane, że ten mecz jest nieistotny, że nie ma tego stresu, nie ma tej presji. No i teraz trzeba wszystko dostosowywać do sytuacji. Czyli jeżeli sytuacja już sama z siebie jest dla nas stresująca, to nasz organizm na przykład jadąc na mecz czy jadąc na zawody już sam zacznie wydzielać te, te hormony, już sam zacznie nas pobudzać w taki, w taki naturalny sposób. No i wtedy nie trzeba sobie dodatkowo dodawać tej presji. Natomiast jeżeli na przykład idziemy na trening jeden z dziesięciu, <laughs> to wtedy warto sobie dodać taką presję, znaczy dodać sobie, to wtedy warto dodać sobie takiej, takiego pobudzenia lekkiego, żeby po prostu organizm dostał, dostał lekkiego kopa i był zmobilizowany do działania. I teraz i oprócz tego, że najpierw trzeba zmobilizować się, to potem trzeba odpuścić. Czyli druga faza. Czyli druga faza, odpuszczenie, uwolnienie. I na czym ona polega? Ona polega na tym, że jak na przykład wykonujemy jakiś trening, to najpierw jest to zmaganie, najpierw jest ten stres, najpierw jest ta presja jakaś, a potem w momencie, kiedy już przychodzi co do czego, to my sobie odpuszczamy i jest luz. I tu chodzi o to, żeby nie zrezygnować z, z ćwiczenia, nie wiem, z meczu, nie wyjść yy, sobie i powiedzieć mam to gdzieś, tylko żeby powiedzieć sobie mam to gdzieś i ćwiczyć dalej, i grać dalej, i nie wiem, i rzucać, strzelać, yy, zagrywać, cokolwiek. Zależy jaka dyscyplina, zależy jaka dziedzina, bo to też może być, yy, może mieć przełożenie na muzykę, na yy, pisanie tekstów, na cokolwiek. Chodzi o to, żeby w momencie, kiedy już będziemy czuli, że tego stresu jest wystarczająco, to w tym momencie jest luz. W tym momencie już sobie odpuszczamy, już schodzimy, że tak powiem, na niższy poziom pobudzenia, bo tego pobudzenia już nam, to pobudzenie już nam nie jest potrzebne. W tej fazie y, hormony, jakie się wydzielają, to są tlenki azotu, y, czy też azotany i y, tych hormonów może, możemy na przykład dostarczyć y, organizmowi y, poprzez pożywienie. Warto jeść dużo buraków, warto jeść dużo szpinaku, warto jeść dużo y, granatów, y, a także kakao i, y, i I sałata. Tak. <laughs> Piąty, piąty produkt z serii wywołujących stan flow, zawierających azotany, to jest sałata. I te pięć produktów w naturalny sposób nam dostarczą tych azotanów, które są właśnie niezbędne w fazie uwolnienia. I drugi, oprócz tego, że sportowcy albo jacyś artyści na przykład często zapominają sobie o fazie zmagania i przechodzą obok meczu czy obok występu, to drugi motyw, dlaczego nie ma stanu flow, to jest to, że oni cały czas są w fazie zmagania. <laughs> Ja miałem ten problem, czy też sytuację do rozwiązania przez bardzo długi czas, że bardzo długi czas zmagałem się, zmagałem się, cisnąłem, cisnąłem, była presja, dokładałem sobie tej presji, było jak, jak boli to rośnie i w ten sposób <laughs> nie potrafiłem wejść na najwyższy poziom swoich umiejętności. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem, że też dowiedziałem się, że po tej fazie zmagania właśnie trzeba sobie odpuścić. Nie dokładać sobie już dodatkowo od środka tej presji w momencie, kiedy już przychodzi co do czego. I teraz, jak uda nam się złapać <laughs> ten taki e, złoty środek, w jaki sposób należy odpuścić, czyli w jaki sposób należy dalej wykonywać daną czynność, ale bez presji dodatkowej, dokładanej samemu sobie, to w tym momencie przechodzimy do trzeciej fazy, czyli do stanu flow. No i ta faza jest najprzyjemniejsza. To jest faza, dla której generalnie cały ten cykl przechodzimy. Czynnikiem, jaki pojawia się w tej trzeciej fazie, jest to, że czas leci nam w zupełnie innym tempie niż zwykle. Czyli yy, mamy coś takiego, że na przykład yy, trenujemy, albo piszemy książkę, albo komponujemy jakiś utwór muzyczny, yy, czy cokolwiek innego, co jest związane z naszą pasją i robimy to powiedzmy przez dwie godziny. Po tych dwóch godzinach patrzymy na zegarek i myślimy, że minęło piętnaście minut, a się okazuje, że niekoniecznie. <laughs> Że, yy, że czas płynął yy, nam znacznie szybciej. Wydawało nam się, że jest, yy, że mija... Yy, wydawało nam się, że minęło piętnaście minut, a tu się okazuje, że znacznie więcej. I jest też kilka innych czynników, o których jeszcze Wam będę mówił. Natomiast te dwa to są takie najbardziej podstawowe. I, i jak już skończymy fazę flow, to ważna jest też czwarta faza, o której też często wiele osób zapomina. Czwarta faza to jest faza regeneracji. I w tej fazie bardzo ważne jest, żeby po tym takim uniesieniu, po tym takim zaangażowaniu, daniu z siebie wszystkiego, ważne jest, żeby znaleźć też trochę czasu na odpoczynek, żeby zresetować umysł, żeby zregenerować ciało, żeby po prostu mieć czas trochę, tro, mieć trochę czasu odpocząć. I yy, w tym przypadku ważne jest, żeby mieć kilka różnych dziedzin, czy kilka różnych jakichś pasji, czy kilka zainteresowań, którymi się zajmujemy. I żeby nie robić cały czas tego samego, tego samego, tego samego, tego samego, czyli na przykład nie y, trenować cały czas jednego sportu, tylko żeby zrobić trening i potem po treningu sobie odpocząć, na przykład y, słuchając muzyki, czy na przykład, y, nie wiem, jedząc jakiś fajny posiłek, czy spotykając się z przyjacielem, czy z dziewczyną, czy na przykład y, oglądając film. Cokolwiek, po jakichś ciężkich zawodach, po jakimś y, wymagającym występie, y, po takich y, wymagających od nas wydarzeniach, warto sobie zrobić chwilę przerwy, chwilę odpoczynku. I to jest bardzo istotne, żeby przez tą fazę regeneracji przejść, żeby ona płynnie, płynnie następowała po fazie, yy, po fazie flow i wtedy będziemy w stanie z powrotem wrócić do całego cyklu i wrócić do fazy zmagania. I teraz w praktyce, jak to działa? W praktyce działa to w ten sposób, że yy, w skali takiej yy, mikro, <laughs> w jaki sposób szybko osiągnąć stan flow i szybko przejść przez poszczególne fazy, yy, zaprezentujemy Wam za chwilę na filmiku, yy, w którym yy, wykonujemy z Klaudiuszem workout. I pierwsza faza, czyli faza zmagania, jest wykonana w formie serii szybkich, intensywnych oddechów. Po tej fazie następuje odpuszczenie, czyli chwila przerwy, chwila relaksu i potem wchodzimy w workout. I tutaj założenie jest takie, że w trakcie tego workoutu, jak już, że tak powiem, w pełni sobie odpuścimy, w pełni przejdziemy przez tą drugą fazę, to pojawia się trzecia faza, czyli stan flow. No i tutaj nie ma myśli, tylko są same ćwiczenia, same, em, sam ruch na przykład. Yy, a potem, po takim workoucie, jak już skończymy, warto sobie zrobić jakieś rozciąganie, warto sobie zrobić jakąś medytację, warto sobie zrobić tą regenerację, żeby organizm miał czas i miał możliwość się zregenerować i odpocząć przed następnymi ćwiczeniami. Yy, tyle na dziś. Yy, dzięki za obejrzenie tego filmiku, yy, dzięki za wysłuchanie. Zapraszam do yy, obejrzenia jeszcze treningu i do wykonania sobie go we własnym zakresie.